No i witam wszystkich. Dawno, że tak powiem, nic nie gadałem, ale oświeciły mnie dzisiaj pewne kwestie i chciałbym, żebyście obejrzeli fragment wideo, które, które zrobiłem półtora roku temu ponad na temat płaszcza Matki Bożej w Guadalupie. W Guadalupe. Tak naprawdę chodzi tylko do minuty dwadzieścia pięć, nic więcej. Zaprezentuję Wam teraz ten fragment. No i dobra. I teraz bardzo proszę wszystkich z otwartymi umysłami, jeśli takie jeszcze kurcze istnieją na tej planecie, bo na to co patrzę wokół, to ręce mi opadają. Otwórzcie Apokalipsę Świętego Jana. Apokalipsę Świętego Jana, rozdział dwunasty. Zanotujcie wszystko, co tam jest. Wszystkie nazwy. Dziwne mogłoby się wydawać. Smok, wąż i tak dalej. Przetłumaczcie sobie to tutaj, co się znajduje na płaszczu. I wyjdzie wam z tego wszystkiego bardzo ładna, że tak powiem, układanka. Dla mnie znajdujemy się w dwunastym rozdziale Apokalipsy. Chcecie, wierzcie, chcecie, nie wierzcie. Każdy ma wolną wolę, mózg do myślenia, do poznania i tak dalej. Zapraszam. Piszcie, co myślicie na ten temat. Dzięki, na razie.